Jahwe pobudził ducha Cyrusa, by obwieścił w całym swoim państwie, że to Jahwe, Bóg niebios, dał mu wszystkie państwa ziemi i rozkazał wybudować mu dom w Jerozolimie w Judzie. Wysłał ludzi do Jerozolimy do budowy, a współmieszkańcy miejscowości, gdzie przebywali, mieli ich wesprzeć finansowo. Naczelnicy rodów Judy i Beniamina, kapłani i lewici, wszyscy, kogo Bóg pobudził, udali się do Jerozolimy zbudować dom pański. Otrzymali też wsparcie. Król Cyrus złożył w domu swojego brata sprzęty domu pańskiego, które Nabuchodonozor zabrał do Jerozolimy. Wydał je skarbnikowi Mitredadowi, który przekazał je Szeszbasarowi, księciu judzkiemu. To on je przyniósł, gdy przyprowadził wygnańców z Babilonii do Jerozolimy. Drugi rozdział wymienia repatriantów i tych, którzy nie mogli udowodnić pochodzenia izraelskiego. Cała ta wyprawa razem liczyła czterdzieści dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt osób, nie licząc niewolników. Niektórzy z naczelników rodów złożyli dary do domu Bożego i dla jego odbudowy. Kapłani, lewici i część ludu osiedlili się w Jerozolimie. Śpiewacy, odźwierni i niewolnicy świątyni w swoich miastach, reszta Izraela też. W siódmym miesiącu Izraelici zgromadzili się w Jerozolimie. Jozue i bracia jego, kapłani oraz Zorobabel i jego bracia budowali ołtarz dla całopalenia. Obchodzili też święto namiotów. Drzewo cedrowe sprowadzali z Libanu. Rozpoczęła się budowa, podczas której starcy, którzy widzieli pierwszą świątynię, głośno płakali przy akompaniamencie krzyków radości. Wrogowie Judy i Beniamina na tę wieść przystąpili do Zorobabela, Jozuego i przedstawicieli rodów, że też chcą budować, bo czczą ich Boga od czasów Asarhadona, króla asyryjskiego. Odpowiedzieli, że nie wolno im tego robić. Sami będą, bo tak rozkazał im Cyrus, król perski. Tak ludność miejscowa ich odstraszała od budowy. Przekupywano nawet przeciwko nim radców przez cały czas panowania Cyrusa aż do Dariusza. Za panowania Kserksesa pisano oskarżenie na mieszkańców Judy i Jerozolimy, a za Artakserksesa Biszelam, Mitredat, Tabel i pozostali towarzysze napisali pismo do Artakserksesa po aramejsku. W tym piśmie było napisane, że Żydzi odbudowują buntowniczą i niegodziwą Jerozolimę. Podatku, daniny ani cła nie zapłacą i tak ograbiają króla. Samo miasto zburzono przez rozruchy. Król odpisał im, żeby więc powstrzymali ludzi przed budową. Wtedy komendant Rehumem, pisarz Szimszaj i ich towarzysze udali się do Żydów w Jerozolimie, by zakazać im dalszej pracy. Kiedyś już stanęła praca nad Domem Bożym w Jerozolimie i przerwano ją aż do drugiego roku panowania Dariusza, króla perskiego. Aggeusz i Zachariasz ogłosili Żydom proroctwo od Boga, a Zorobabel i Jozue rozpoczęli budowę Domu Bożego w Jerozolimie. Przyszedł do nich Tattenaj, namiestnik Trans-Eufratei i Sztarboznaj oraz ich towarzysze wypytywać, kto kazał im budować. Nie powstrzymali ich jednak od budowy. Napisali więc donos do króla Dariusza, że pytali ich, kto im nakazał budowę, by podali imiona, a oni odpowiedzieli Cyrus, a namiestnik Szeszbasar założył fundamenty domu w Jerozolimie. Sam Cyrus przekazał mu też sprzęty domu Bożego. Zaproponowali królowi poszukiwanie w skarbcach królewskich tego rozkazu wydanego przez Cyrusa w sprawie odbudowy domu Bożego w Jerozolimie. Dariusz rozpoczął poszukiwania w babilońskiej bibliotece i natknął się na zwój w Ekbatanie, twierdzy Medii, z rozkazem od samego Cyrusa odbudowy domu z wymiarami i zwrotu zagrabionych sprzętów. Dariusz kazał w rozporządzeniu Tattenajowi, Namiestnikowi Transeufratei, Sztarboznajowi i ich perskim towarzyszom trzymać się z dala od tego miejsca. Mają budowniczym wypłacać koszty z podatku Transeufratei, dostarczać zwierząt i żywności na ofiarę. Kto złamie ten rozkaz, temu, powiem kolokwialnie, wjadą na chatę i zrobią z niej rumowisko. Tak postąpili adresaci rozporządzenia. Starszyzna żydowska budowała dzięki proroctwu Aggeusza i Zachariasza, zgodnie z rozkazem Boga i rozporządzeniem Cyrusa, Dariusza i Artakserksesa. Dom był gotowy w szóstym roku panowania Dariusza. Izraelici radośnie obchodzili poświęcenie tego domu Bożego. Ustanowili kapłanów i lewitów do służby Bożej. Czternastego dnia miesiąca pierwszego wysiedleńcy obchodzili Paschę. Za panowania Artakserksesa wystąpił Ezdrasz, którego korzenie sięgają aż do Aarona arcykapłana. Był uczonym biegłym w prawie mojżeszowym. Ezdrasz wyszedł z Babilonu. W siódmym roku panowania króla Artakserksesa wyszła gromada Izraelitów, co zajmowali u siebie różne stanowiska. Pierwszego dnia miesiąca pierwszego Ezdrasz ruszył w drogę, a do Jerozolimy dotarł pierwszego dnia miesiąca piątego. Ezdrasz mocno postanowił badać i wykonywać prawo pańskie oraz uczyć w Izraelu ustawy i ładu. Król Artakserkses wręczył Ezdraszowi dokument z rozkazem pójścia do Jerozolimy. Skarbnicy w Transeufratei zostali poinstruowani, że mają wykonywać to, czego żąda Ezdrasz. Nie wolno też nakładać podatku ani cła na wszystkich kapłanów, lewitów, śpiewaków, od wiernych niewolników świątyni i sługi tego domu Bożego. Ezdrasz ma ustanowić urzędników i sędziów znających prawo ich Boga. Ezdrasz zgromadził naczelników Izraela, by poszli za nim. Ósmy rozdział podaje naczelników rodowych, co wyszli z Babilonu za panowania Artakserksesa. Zabrał ich nad rzekę płynącą ku Ahawa, gdzie obozowali. Nie znalazł wśród nich żadnego lewity. Wysłał ludzi posługi dla domu ich Boga, którzy mu ich sprowadzili. Nad rzeką ogłosił post, celem uproszenia szczęśliwej drogi zamiast prosić króla o siłę zbrojną. Wydzielił spośród przywódców kapłanów i dał im darowiznę do ofiarowania dla domu ich Boga. Dwunastego dnia miesiąca pierwszego wyruszyli od rzeki Ahawy ku Jerozolimie pod ręką swego Boga. Po przyjściu do Jerozolimy odpoczywali trzy dni. Złożyli przedmioty i całopalenia i wręczyli rozporządzenia króla satrapom królewskim i namiestnikom Transeufratei, a ci udzielili pomocy ludowi oraz domowi Bożemu. Ezdrasz rozdarł sobie szaty i wyrywał włosy z głowy, jak dowiedział się, że Izraelici mieszali się z innymi narodami. W czasie wieczornej ofiary zwrócił się do Jahwe, że znowu przekroczyli jego przykazania, żeniąc się z tymi obrzydliwymi narodami i czy z łaski swej ocali Bóg Izraela. Następnego dnia Ezdrasz zgromadził wygnańców w Judzie i Jerozolimie. Kazał im odprawić żony obcoplemienne. Wielu było tych, którzy mieli nieizraelskie żony.